Polska. I cóż powiedzą tomy słowników, lekcje historii i geografii, gdy tylko o niej mówić potrafi krzyk bzu kwitnący i śpiew słowników. Choć jej granice znajdziesz na mapach, ale o treści, co je wypełnia, powiem ci tylko: księżycu pełnia i mgła nad łąką i liści zapach.
Pytasz się, synu, gdzie jest i jaka? W niewymierzonej krainie leży. Jest w każdym wiernym sercu Polaka, co o nią walczył, cierpiał i wierzył.
W szumie gołębi na starym rynku, w książce poety i na budowie, w codziennej pracy, w życzliwym słowie znajdzie się w każdym dobrym uczynku.
To naprawdę gorące brawa, bo dzieci nie czytały z kartek, ale nauczyły się na pamięć. A podwójne brawa, bo to przecież mamy praca i taty praca. To są nasi rodzice. A teraz część artystyczna, w której biorą udział wszyscy. Proszę Państwa, wszyscy. Przy każdym stoliku jest artysta. A prowadzący to są właśnie teraz wchodzący na salę harcerze. Oddaję mikrofon.
Pierwszą piosenkę, którą będziemy śpiewać, to będziemy śpiewać Płonie ognisko. I na ogniskach harcerskich, jak się zaczyna ognisko, to tą piosenkę się śpiewa stojąc. Także prosilibyśmy, jakbyście Państwo wstali, zaśpiewali z nami, by było świetnie. Płonie ognisko i szumią knieje, drużynowy jest wśród nas. Opowiada starodawne dzieje, bohaterski wskrzesza czas. O rycerstwie znad kresowych stanic, o obrońcach naszej polskich granic, a ponad nami wiatr szumny wieje i dębowy huczy las.
O rycerstwie znad kresowych stanic, o obrońcach naszej polskich granic, a ponad nami wiatr szumny wieje i dębowy huczy las. Świetnie, bardzo ładnie Państwo śpiewacie, dziękujemy. Śpiewa ci obcy wiatr, zachwyca wielki świat. Gdzieś daleko stąd został rodzinny dom, tam jest najpiękniej, tam właśnie teraz rozkwitły kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty, w ich zapachu urodzie jest Polska. Wszystko mi jedno, moje ulubienie, czy mam, czy nie mam pieniędzy w kieszeni, a jeśli nie mam, to dowód oczywisty, że mi wystarczy szklanka wody czystej. Miała matula trzy córy garbate, miała matula trzy córy. Hej, maszerują nasi chłopcy poborowcy, hej, maszerują, raz, dwa, trzy, do boju, raz, dwa, trzy. Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Piechury, piechury, piechury zuchy są. Hej, idzie dziewczę po lesie, po lesie, po lesie, pod fartuszkiem coś niesie, coś niesie bez. W lesie, w lesie, w lesie zielonym, w lesie, w lesie, w lesie zielonym. Tam w gaju, tam w gaju, tam w gaju zielonym. Hej, przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod Okienko. Stukają, pukają, wpuść panienko, stukają, pukają, wpuść panienko. A mama mówiła do córy: oj, nie ciesz się, dziewczę, o nie, pójdziemy dziś spać do komory, bo ułani to bestie są złe. Pójdziemy dziś spać do komory, bo ułani to bestie są złe. Ułani, ułani, malowane dzieci, niejedna panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, niejedna panienka za wami poleci. W okieneczku stała, chusteczką wiewała, chusteczką wiewała. Wróćże się, Jasieńku, będę cię kochała. Wróćże się, Jasieńku, będę cię kochała. Rozkwitały pęki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki wróć. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat bywało, dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat bywało, dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Świetnie, brawo. I teraz ostatnią piosenkę będziemy śpiewać. Także to jest piosenka, którą się śpiewa na koniec ogniska. I to jest „Już do odwrotu głos trąbki wzywa”. I tam jest znowu, prosimy, żebyście pomogli nam, oczywiście w śpiewaniu, ale także trochę obrzędowo. Po prostu w tej piosence są takie słowa: „Staje wiara w ordynku szczęśliwa”. Jak usłyszycie te słowa „staje”, to proszę, żebyście z nami znowu stanęli, dobrze? Już do odwrotu głos trąbki wzywa, alarmują ze wszech stron. Staje wiara w ordynku szczęśliwa, serca biją zgodny ton. Każda twarz się z uniesieniem Każdy laskę krzepko dzierży w dłoni, a z młodzieńczej się piersi wyrywa pieśń potężna, pieśń jak dzwon. Każda twarz się z uniesieniem kłoni, każdy laskę krzepko dzierży w dłoni, a z młodzieńczej się piersi wyrywa pieśń potężna, pieśń jak dzwon. Dziękuję Państwu bardzo za śpiewanie i za branie udziału w naszym mini ognisku. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie harcerzom. Brawa jeszcze raz dla nich. Oni tak nieśmiało, ale brawa. W trakcie tego naszego śpiewania doszłam do wniosku, że potrzebny jest nam wieczór śpiewania starych piosenek. Mnie się wydaje, że stare polskie piosenki żołnierskie, ballady harcerskie, my powinniśmy to dalej sobie przekazywać i śpiewać. Zgadzacie się? Super. Jesienny dzień spotykamy się na śpiewanie, bo teraz z pikników to ja was nie wyrwę. Proszę Państwa, przede wszystkim serdeczne podziękowania księdzu Sebastianowi Gackiemu za wspaniałą inwokację. Dzieciom ze Szkoły Polskiej Języka Polskiego. Ja jestem pod wrażeniem, jak pięknie mówią po polsku i tak ładnie, tak z takim oddaniem. Naprawdę dziękujemy Wam bardzo. I jeszcze moje serdeczne podziękowania dla Pani Basi i za prowadzenie szkoły, za przelewanie tej wiary w naszą polskość, to co jest cenne, żeby teraz mogło przejść na następne pokolenie. I mamie, i tacie. Każdemu, kto prowadzi to dziecko do tej szkoły polskiej, a w domu... A babcie, o tak, tu mamy babcię. <laughs> To jest prawda. Babciom wielkie brawa, bo muszę Państwu powiedzieć, że w zeszłym roku mieliśmy tutaj spotkanie z księdzem, który był z Ukrainy i on tak pięknie mówił po polsku. I kto go nauczył mówić po polsku? Babcia. Także babcie, czapki z głów do Was. I dla naszych harcerzy. Dzięki serdeczne, że przygotowali te nasze piosenki i to będzie nasz następny pomysł, żebyśmy wszyscy mogli nauczyć się tych piosenek już tak na pamięć, tak zdrowo po polsku.
Dla pana Romana Serek, prezesa Towarzystwa Gimnastycznego Sokół, serdeczne podziękowanie za udostępnienie sali i za udostępnienie sprzętu, bo to było bardzo miło ze strony organizacji, że mogliśmy przyjść. Oczywiście brawo dla niego. I oczywiście nie zapomniałam tutaj ukrytemu za tym parawanem naszemu gitarzyście, który tak wspaniale akompaniował. Ja myślę, że złamię mu jeszcze rękę, to może coś nam zagra. <laughs> Oczywiście dla pana Henryka, który tak nam pomaga w nagrywaniu tych wszystkich spotkań, bo proszę Państwa, dzisiaj to jest nasza historia, a za 20 lat to będzie historia naszych dzieci. Chcielibyśmy to dalej przekazać, że Polonia w Winnipegu była, obchodziła te święta, żeby to zostało zachowane. Także serdeczne podziękowanie dla pana Henryka. Pozwolę sobie podziękować mojemu mężowi, bo program przygotował. Powiem Państwu uczciwie, że ja przeczytałam tylko jedno zdanie i zrezygnowałam, bo po prostu wydawało mi się, że nie dam sobie rady, a on sobie dał radę po 6 godzinach, także naprawdę dziękuję serdecznie. Mam nadzieję, że nikogo nie pominęłam, ale najważniejsi jesteście Wy, Państwo, że przyszliście, że byliście w kościele, że przyszliście dzisiaj tutaj do tej organizacji, by z nami uczcić tą Konstytucję 3 maja. To wielkie święto. A zarazem jest to święto Polonii, jest to święto naszej flagi. Ja tak dumnie noszę polską flagę razem z kanadyjską. Jeśli ktoś jeszcze nie posiada tego znaczka, jest do otrzymania za małą odpłatą. Jeszcze raz serdecznie dziękuję, ale teraz chciałam Państwu przedstawić kilka bardzo istotnych informacji. Przede wszystkim wczoraj została otwarta wystawa, która znajduje się w Polskim Muzeum Ogniwo przy Main Street. Wystawa pod tytułem Śladami polskich pionierów w Manitobie. Bardzo serdecznie zapraszam. Teraz można obejrzeć ją we wtorek od godziny 7 do 9 i w sobotę od godziny 1 do godziny 5. Być może Szkoła Polska by mogła przyjść nas odwiedzić wcześniej, to też postaramy się tam być. Nie będę więcej mówić na ten temat, ale niektóre osoby wczoraj były. Wiem, że pani Wandzia mogłaby Wam więcej na ten temat coś powiedzieć, bo jej się ta wystawa podobała. Więc jeszcze raz serdeczne podziękowania Państwu za obecność na dzisiejszych uroczystościach. Życzę miłego popołudnia. Mam nadzieję, że słoneczko wzejdzie. Wszystkiego dobrego. Dziękuję jeszcze raz.